No niestety wojna przeszkodziła tej wizji, ale jak cudowne wizje miał ten człowiek. Teraz można sobie wyobrazić, jak cudowny jest Pan Bóg, który nie zatrzymuje dla siebie tej cudowności, ale dzieli się nią tym ludziom, którzy potrafią w pokorze swojej przyjąć tego rodzaju dary i je potem rozwinąć, upowszechnić zawsze z miłości do Pana Boga, do Niepokalanej i do drugiego człowieka. No i telewizja to było ostatnie pewnie marzenie, gdy chodzi o, tym, o ten ciąg mediów, które powstawały, a który mi zawsze zaskakiwał, jak zaskoczył wtedy rycerzy w Niepokalanej w Krakowie, mając zaledwie niewiele pieniędzy. A potem to już był nawet dług, który zaciągnął. Ale na tym polega właśnie to szaleństwo, którego źródłem jest głęboka wiara i miłość do Pana Boga i do ludzi. Bywał w Berlinie, tam go interesowała telewizja i z pewnością, gdyby nie wojna, ta telewizja byłaby tutaj założona przed wojną jeszcze. I pewnie to się wiąże także z jego charyzmatem. Ta kolejność dzieł, które, które zainicjował i założył w Nagasaki. Zapewne Państwo pamiętają, że właśnie tam nie rozpoczął od budowy kościoła, od budowy klasztoru, ale od czego? Najpierw zbudował drukarnię. To jest fenomen. Czegoś takiego nie spotykamy gdzie indziej, ani w Polsce, ani w Europie, ani w świecie. Od drukarni rozpoczął, bo myślał bardzo konkretnie i bardzo praktycznie, że on musi nawiązać kontakt z Japończykami. A jak nawiąże kontakt? No właśnie poprzez pismo, poprzez wydawanie Rycerza Niepokalanej w języku japońskim. I tak się stało. I proszę Państwa, na koniec, bo nie chciałbym zabierać za dużo czasu, będą z pewnością pytania, prawdopodobnie także i pewne sugestie, myśli, no bo to jest, trzeba powiedzieć, to jest jakiś owoc roku kolbiańskiego, że pod wpływem przeżywania tego roku pojawiają się takie myśli, pojawiają się pewne sugestie.
I pojawiają się pewne projekty, które nie zawsze można od razu zorganizować. Na przykład niedawno mieliśmy spotkanie u ojców Franciszkanów w Łodzi, na Dąbrowie. I tam pojawiła się taka, na gorąco taka sprawa. Zresztą muszę powiedzieć, wtedy zacytowałem księdza biskupa Bogdana Bejzę, który tutaj był bardzo często gościem w tym miejscu, który też wydawał książki w wydawnictwie w Niepokalanowie, który nie mógł zrozumieć jednej rzeczy po wojnie. I to w formie takiego delikatnego zarzutu stawiał pod adresem ojców Franciszkanów, że matka świętego yy, Maksymiliana żyła jeszcze bodajże dwa albo trzy lata po wojnie i nikomu do głowy nie przyszło, żeby zapytać ją, gdzie państwo Kolbowie mieszkali przed wojną w Łodzi. Tylko wszyscy wiemy, że mieszkali w Łodzi. Starszy brat został ochrzczony w Łodzi, ale gdzie, przy której ulicy, w którym domu, jakoś tego nikt nie dociekał. I pojawiła się właśnie taka myśl, żeby jednak zabawić się w takiego świętego detektywa. No i jeżeli brat starszy został ochrzczony w kościele Świętego Krzyża w Łodzi, to zapewne jest tam jakiś ślad, jest adres i kilku księży do tego się zabrało. Zobaczymy, z jakim efektem. Ale ja myślę o jeszcze jednej rzeczy i, i, i tą myślą chciałbym zakończyć moją wypowiedź. Otóż, proszę Państwa, my mówimy yy, o tej męczeńskiej śmierci świętego Maksymiliana, no, z takim yy, uczuciem bardzo nabożnym, z podziwem, bo to było bohaterskie zachowanie. A wiadomość o tej decyzji świętego Maksymiliana upowszechniła się w całym obozie, także to, to było bardzo potrzebne dla tych ludzi, którzy byli zerem dla oprawców. To były zera. On, ci ludzie nic nie znaczyli. I nagle ktoś był ponad Niemcami. Zwyciężył ich, chociaż został przez nich zamordowany. Ale jest taka myśl. Ja spotykam tę myśl i celowo tutaj dzielę się tą myślą. To może nie jest jeszcze rozpracowane, tym się jeszcze nikt nie zajął, ale warto byłoby przynajmniej zastanowić się. Otóż my wiemy doskonale, że święty Maksymilian, począwszy od dzieciństwa, miał takie usposobienie bardzo patriotyczne, bo rodziców miał wspaniałych patriotów. Na przykład w podłódzkich Pabianicach gdzieś to zostało zapisane, że właśnie święty Maksymilian pod osłoną nocy wychodził z domu Z bratem, tak żeby rodzice nie wiedzieli, żeby rodziców nie narażać. To był zabór rosyjski, proszę pamiętać. Najbardziej okrutny dla wartości chrześcijańskich i patriotycznych. Najbardziej prześladowany był Kościół w zaborze rosyjskim. I on brał do kieszeni białą kredę i na murach, na płotach, gdzie tylko się dało, rysował białego orła z koroną. I to robili tak perfekcyjnie, że tak zwana ochrana rosyjska, która była najlepszą policją na świecie, no przynajmniej w Europie, nie mogła sobie poradzić z nimi. Ale w ten sposób szkolili i pogłębiali swoją miłość do ojczyzny. To ich trochę kosztowało, bo i strachu, i takiej niepewności, a że może, może się trafić i lanie ze strony rodziców, którzy byli patriotami, ale trzeźwo patrzyli także na ich przyszłość, przyszłość tych młodych chłopców. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że potem też odezwała się ta nuta patriotyczna. Bo myślał o wstąpieniu do Legionów Piłsudskiego, prawda, żeby, żeby walczyć o wolność ojczyzny. Nie wiem, jak to było dokładnie, ale sądzę, że również był żołnierzem Armii Krajowej. Przynajmniej w jakimś stopniu współdziałał z Armią Krajową. Yy, czy przynajmniej z jakąś, z jakimś podziemiem. To też warto byłoby, jeżeli to nie jest rozwikłane. Ale proszę Państwa, o czym chcę powiedzieć? O tym, że kiedy znalazł się w bunkrze śmierci, to ja sobie nie wyobrażam innej sytuacji jak tę, że on tam Panu Bogu ofiarowywał swoje życie w najważniejszych intencjach. A które były te intencje najważniejsze? No wiadomo, w intencji Kościoła, w intencji tych, którzy tam razem z nim cierpieli w obozie śmierci, ale także ojczyzna, żeby była wolna. O wolność ojczyzny z pewnością swoje życie ofiarował. I właśnie są takie dwa wydarzenia. Pierwsze dni sierpnia, pamiętamy, że oddał życie, zresztą został dobity zastrzykiem fenolu czternastego sierpnia. To jest dzień jego śmierci.
I dzień przejścia do nieba. Ale przed tym na pewno swoje cierpienie, jak powiedziałem wcześniej, w tych intencjach ofiarował także za tych współwięźniów, bo błogosławił im, rozgrzeszał ich, modlił się za nimi. Nie ma żadnych dowodów na to, ale z kilkoma osobami rozmawiałem, rozmawiałem i widzą pewne powiązanie na zasadzie tak zwanej mistyki wydarzeń. Ludzie świeccy mówią o magii wydarzeń. To nie jest magia, mistyka wydarzeń. Proszę zauważyć, w tych dniach, kiedy on tam cierpi, umiera i jest zabijany, w tych dniach, dokładnie szóstego sierpnia, dzieje się coś niezwykłego w najbardziej straszliwym miejscu w Moskwie, na Łubiance. Co się dzieje? Generał Anders, który jest prześladowany, który jest bity, torturowany, bo nie chce pójść na współpracę. Nagle jest wezwany przed oblicze szefa N K W D, ministra Berii. Wcześniej pozwolono mu się umyć, założyć mundur. I Beria mówi do niego: panie generale, przekazuję panu dwie wiadomości. Po pierwsze, jest pan wolny, a po drugie, ma pan organizować armię polską tu na terenie Związku Radzieckiego. I osobiście przeglądałem pod wpływem tej myśli, którą gdzieś zaczerpnąłem, przeglądałem wszystkie możliwe dostępne teksty. Generał Anders mówi o dwóch cudach, które wtedy miały miejsce. Dwa cuda. Beria nie mówi o cudach. Anders mówi o dwóch cudach. I o tych cudach będzie mówił do końca życia. Proszę przejrzeć jego listy. Listy do żony, listy do dzieci. Dwa cuda. Pierwszy cud to wolność, drugi cud organizacja Armii Polskiej. I również, również dzieci, córka, która wydała wspomnienia, też pisze o tym, że ojciec był świadom, że to nie był zwykły zbieg okoliczności. To mu wcześniej nie przychodziło nigdy do głowy, bo to było ponad normalne myślenie, żeby w takich okolicznościach i w takich warunkach można było usłyszeć te dwa bardzo ważne zdania, dwie wiadomości. No właśnie, wszystko jest w rękach Pana Boga i Pan Bóg wie wszystko, ale może kiedyś, może kiedyś dotrzemy do innych wątków, które pozwolą nam stwierdzić nie z całkowitą pewnością, ale z jakąś przybliżoną pewnością, że jednak ta mistyka tych dwóch wydarzeń była wtedy aktualna, miała miejsce i przyczyniła się do tego, co się potem stało, co potem zdumiało wszystkich, również i tych, którzy byli najbardziej zainteresowani tymi zmianami, jakie tam później nastąpiły. Proszę Państwa, to są moje takie luźne, luźne wypowiedzi. Przepraszam za pewnego rodzaju chaotyczność tych myśli, ale po prostu to, co mi leżało na sercu, postanowiłem powiedzieć i podzielić się tym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ja, zanim pań, Państwu oddam głos, jeszcze taką mam refleksję jako człowieka, który dwadzieścia sześć lat co najmniej raz co roku jest na tym festiwalu i pamiętam ten początek, kiedy zwróciliśmy się jeszcze jako grupa filmowców katolickich do, znaczy, z prośbą o opiekę właśnie ojców w Niepokalanowie. Wtedy może tak symbolicznie skierowali nas, żebyśmy oglądali swoje filmy do Lasku, do takiego ośrodka rekolekcyjnego. Później się dowiedzieliśmy, że to był taki właśnie ośrodek z dala od klasztoru, żeby po prostu ci bracia i ojcowie, którzy chcieli troszkę wypocząć, troszkę właśnie nabrać duchowej jakiejś takiej siły, właśnie tam się udawali. I to rzeczywiście stały się takie rekolekcje na początku dwudziestu, piętnastu, trzydziestu twórców, trzy pierwsze festiwale. Ale później przyjęcie tego patronatu okazało się, można powiedzieć, zarówno zobowiązujące, jak i inspirujące. Bo możemy sobie, sobie po prostu z radością powiedzieć, że nasz festiwal rozwijał się jednocześnie z tą taką myślą maksymilianowską, oczywiście włączeniem się wszystkich tych członków do Rycerstwa Niepokalanej. Właśnie festiwal, na którym akurat w maju uczestniczymy codziennie w majowym jeszcze w tej chwili, wtedy oczywiście msze święte, też rozważania, ale też i pierwsze myśli, bo proszę sobie wyobrazić, że do tego lasku kilkanaście lat temu przyjeżdża Telekomunikacja Polska i ustawia antenę. Po co? Po to, żeby nam umożliwić odbiór internetu. Na początku internetu, czyli byliśmy jakby <laughs> jednymi z pierwszych, których dzięki naszym kontaktom, również prywatnym z telekomunikacją, udało się tam uruchomić internet.